Cześć, siemka, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już sto czterdziestym dziewiątym odcineczku na serii na polskiej wsi, a na samym wstępie zostawcie piętnaście łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tej serii. Kto jeszcze nie subskrybuje kanału, no to niech zasubskrybuje, bo lecimy do końca czerwca po dwa tysiące sześćset subskrypcji, więc zostaw, zostaw tego suba i wyślij ten filmik koledze lub koleżance, żeby jak największe grono go zobaczyło. Co? Napiszcie hashtag, hashtag kopanie, a ja wam przypnę serduszko i wpadajcie na grupę na Discordzie, która jest podana w opisie, bo tam lecimy po ileś tam osób. Co? Co będziemy w tym odcinku robić? Dlaczego hashtag kopanie? Oczywiście widzowie, co? Na samym począteczku wam przedstawię, no powinienem przedstawić, co się pozmieniało po ostatnim odcinku, ale wam no niestety nie przedstawię, no bo ja sam tak naprawdę zapomniałem, co tutaj, jak to się pozmieniało, no bo na tego save, na tą serię, na tej serii ogólnie nie grałem już ponad tydzień praktycznie, więc no. Co? Więc was oczywiście za to przepraszam, bardzo, bardzo mocno was oczywiście przepraszam za to, że wam tego nie, nie przedstawię, ale myślę, że mi oczywiście wybaczycie. Co? No, oczywiście dlaczego hashtag kopania, to potem się oczywiście dowiecie e, w dalszej części odcineczka. Tutaj oczywiście mamy Władka z przetrząsarką stoi, tutaj oczywiście chwastownik też stoi, widzowie, ale no, z tym chwastownikiem no to też się dowiecie co i jak już niedługo. Tutaj Ursus ze zgrabiareczką, ale co? Co najważniejsze oczywiście, idziemy sobie tutaj do naszego case'a. Tutaj sobie oczywiście case'a przestawimy troszkę lekko do tego płotu, no bo będziemy w tym odcinku ładować obornik. Nie będziemy rozrzucać, tylko oczywiście ładować na przyczepę i wywozić go na pole, no bo tego obornika jest strasznie dużo, więc trzeba to wywieźć, no, na pole, no w sumie nie na pole, tylko na łąkę sobie to wywieziemy na pryzmę, ale to zaraz się dowiecie. Już pewno się domyśli, domyślacie się na jaką pryzmę, ale to dowiecie się jak pojedziemy. Nie walniemy tutaj, nie walniemy, dobra, na spokojnie. Tu trzeba jechać sporo, widzowie, tu, tutaj mamy troszkę maszyn poustawianych, ale no, co zrobić. E, tutaj coś, Matko Boska, ale ja mam lagi tutaj troszkę, dobra. Myślę, że to się uspokoi w dalszej części odcinka, no bo zawsze tak jest. E, co? No oczywiście sobie tutaj tak cofniemy przyczepkę, oczywiście e, E, wzięliśmy tą T D chyba osiemdziesiąt trzy, no bo oczywiście ta przyczepa jest moją, mo, moją największą przyczepą na e, gospodarstwie, więc po co brać małą, jeśli można wziąć większą przyczepę i e, e, się zmieści dwa razy więcej, więc no. Oczywiście z Zetorkiem sobie pojedziemy, no bo z, najbardziej oczywiście pasuje Zetor do tej przyczepy, więc no. E, tak sobie oczywiście cofniemy, dobra, tutaj dobra. I co, my idziemy do case'a i będziemy ładować, co? No oczywiście... Aha, o co tu chodzi? Tutaj, dlaczego on się nie chce? Dobra, już chyba się odpalił krokodyla. E, bierzemy do góry i coś takiego ładujemy. Myślę, że to ogólnie mi szybko pójdzie, ale to takich chyba dwadzieścia krokodylów musimy załadować, no bo ta przyczepa ma chyba pojemności dwadzieścia ton, jak się nie mylę. Ale mogę się mylić. Co? No, tutaj sobie widzowie... Aha. No to jednak chyba tutaj nic z tego nie będzie, no bo tutaj oczywiście chyba od tej strony będzie. O, tutaj jest już dobrze, więc musimy oczywiście od tak ładować obornik, no bo oto oczywiście zahaczyliśmy to te omocowanie jak to na blandekę. Zahaczyliśmy o to, więc no, obciążnik oczywiście z tyłu zało- założyliśmy, no bo żeby oczywiście tyłu, żeby się tył oczywiście w case'ie nie podnosił, no bo jak sami pamiętacie, w case'ie tył oczywiście się zawsze podnosił. Co? Y, oczywiście wam tak powiem, że ładowarka by się nam przydała, ale to jeszcze nie ten moment z serii mi, mi się wydaje, ale to spokojnie będzie oczywiście ładowarka w swoim czasie, czy w tym sezonie, czy w kolejnym, no to tego, no to to oczywiście zobaczycie. Ja już wiem, ale wam oczywiście nic jak na razie nie zdradzam. Co my tutaj sobie poładujemy ze środka troszkę, no bo nigdy praktycznie ze środka nie, nie ładowaliśmy na odcinku. O, już jest oczywiście dwadzieścia procent. Ja mam tu taki oczywiście komputerek, który mi pokazuje tak naprawdę, ale fajnie się oczywiście z, ze środka gra, wam tak powiem. Ale dobra, i tak z tej kamery sobie będziemy ła-, ładować, nie ma co. E, muszę oczywiście od tej strony, ale ten kejsior mi się tak podoba, ale jest troszkę brudny. E, co, tutaj oczywiście zaraz skończymy i będziemy oczywiście będziemy ładować na tą drugą stronę, na przód, no bo na tył naładujemy, a na przodzie nic oczywiście nie będzie. Myślę, że i tak oczywiście ten obornik cały załadujemy.
E, coś takiego, dobra. No, też co, e, pojedziemy sobie obornik. Tutaj dobra, tutaj tak i jest oczywiście czy cóż, glan, glanc już oczywiście piwnica oczywiście stoi, która nigdy nie była używana, no bo w tym sezonie oczywiście ziemniaki sprzedaliśmy, ma, mam nadzieję, że w tym sezonie będzie ta piwnica użyta. No bo mamy, nie powiem, że nie, mamy dużo tych ziemniaków oczywiście zasiane, więc no to piwni, piwnica na pewno będzie użyta do, do wysypania ziemniaków, dobra, coś takiego. No chyba, że to oczywiście widzę piwnicę gdzieś przeniosę albo ją zburzę i postawię nową, no to to już ta piwnica nie będzie uży-, użyta, ale to w to wątpię. Tutaj też. Dobra. Aha, fajnie, tutaj coś takiego. Tutaj, dobra, podnosimy tura i cofamy do tyłu. Coś takiego i podnosimy i zaraz oczywiście coś tak czuję. W sumie mamy, Matko Boska, dopiero piętnaście procent. Czy ta przyczepa nie ma dwadzieścia ton, tylko ma około osiemnaście ton, więc no, dużo się oczywiście nie pomyliłem, no bo się tylko o dwie tony pomyliłem. E, tutaj, czekajcie, ja tutaj sobie dojadę do końca. Tutaj oczywiście ten obornik już chyba zbiorę cały, czy, czy nie, ta, zbi-, zbiorę cały oborniczek i potem i zaraz pojedziemy oczywiście na e, tamtą stronę już pod e, drugą oborę, no bo jest jeszcze druga pryzma na naszym gospodarstwie, tego nie zapomnijcie. No, tutaj oczywiście jest pryzma do tej obory, a drugi, a druga pryzma jest oczywiście do tamtej obory już większej, ale to no, co, coś takiego, tutaj sobie turę opuszczamy. I tutaj coś takiego i co, z pryzmy obornik już mamy wybrany, teraz zamkniemy oczywiście tego krokodyla, żeby się obornik nam nie rozsypał po gospodarstwie, dobra, co, i jedziemy oczywiście na drugą pryzmę, tutaj już sobie cofniemy tak, dobra. Tutaj coś takiego i, i jedziemy oczywiście, P, chyba oczywiście jak... Nie, nie wiem, widzowie, czy ta przyczepa oczywiście nie będzie przy, przeszkadzać, ta zielona na tandemie, ale ją to zaraz, ją oczywiście weźmiemy tą przyczepkę, no chyba, że...
W sumie, dobra, ja sobie oczywiście wezmę tą przyczepę, ona troszkę mi przeszkadza, przeszkadzać będzie, więc ją podczepimy do obciążnika. Mam nadzieję, że się da oczywiście podczepić do obciążnika tą przyczepę. No bo jak nie, to będzie lipa, dobra. Tak i, i jedziemy oczywiście tutaj, więc tutaj sobie gdzie tu oczywiście przyczepę postawić. Tak szczerze, no to nie mam pojęcia, gdzie tą przyczepę postawić. Tak naj, te, postawić. Najlepiej tą przyczepę by było postawić w, w miejscu, gdzie by ona wcale nie przeszkadzała. Dobra, tutaj ją postawię tą przyczepę. Mam nadzieję, że ona mi przeszkadzać nie e, będzie. Dobra, e, tutaj niech ta przyczepa sobie niech stoi. Tutaj nie będzie mi chyba przeszkadzać ta przyczepa. Jak będzie, no to się potem przez, przed, przestawi tą przyczepę, więc no. E, Matko Boska. Fajnie, faj, fajnie się oczywiście walnęliśmy w to. E, cofamy sobie i w końcu chyba użyjemy naszej pryzmy do obornika. Tak, chyba pierwszy raz będziemy, widzowie, używać tą pryzm, pryzmę, znaczy jak to rampę do obornika. Albo my już chyba używaliśmy tej, albo może my już używaliśmy tej rampy, już tak naprawdę nie pamiętam, ale mi się wydaje, że tej rampy oczywiście nie używaliśmy. Tutaj jak to nie, nie było akcji ten ładowania obornika z tej pryzmy. Dobra. Ale tutaj, dobra, no co, idziemy sobie teraz po Zetora, tak naprawdę widzowie tutaj, no tak szczerze, to naprawdę by się tutaj przydała ładowarka, no bo ładowarką wiadomo by było szybciej, ale to no co, pracujemy sprzętem takim, jakim oczywiście mamy i na jaki nas oczywiście stać jak na razie. Jak będzie nas stać na ładowarkę, no to się kupi ładowarkę, więc no. Co, teraz sobie jedziemy tutaj. Tutaj sobie coś takiego zrobi. Matko boska, jak tutaj ten... Dobra, co, jedziemy, gdzie tutaj postawimy? Zastanawiam się, czy ja ogólnie cofnę z tą przyczepką. E, ale to może oczywiście cofnę. Dobra, tutaj tak. Nie no, na pewno cofnę, cofnę na luzie. Tu, e, tutaj jak nie cofnę, no to po, pomogę. Leciutko oczywiście pomogę z tre super siłą, ale chciałbym oczywiście tego nie robić, no bo wiadomo, to jest realna seria. E, tutaj czekajcie, ja muszę się oczywiście troszkę przybliżyć się do tej rampy, żeby zaraz nie było, że e, będzie obornik, będę sypał obornik, ale ten, ale na, ale na ziemię. O, coś takiego, coś takiego ja popieram, przyczepa dobrze idzie. To jest oczywiście glancusz. Mm.
No już za bardzo pochwaliłem, no za bardzo pochwaliłem. Ale co, dobra, tutaj coś takiego. E, dobra. E, co, no tutaj też, dobra, tutaj cofniemy i... No, no może być i ładujemy szybko obornik i będziemy oczywiście jechać na, na łąkę już ten. Co, no, ma, patrzcie widzowie, jak z tej pryzmy fajnie się ładuje się, patrzcie widzowie, jak się fajnie ładuje obornik z tej rampy, podjeżdżasz i to jest taki ten, to jest tak, takie fajne, fajnie, że ogólnie tą widzowie rampę tutaj sobie zrobiłem przy tym oborniku, no bo tak to jak kupimy większy obu-, obornik i ja na przykład nie kupię ładowarki, więc oto jest sposób, żeby załadować ten obornik, no bo wiadomo. Już na przyczepę jak to było problem widzowie załadować ten obornik bez, bez rampy, a co dopiero jak kupimy wielki rozrzutnik. Dobra, tutaj se tak i podjedziemy i coś takiego zrobimy i myślę, że to ogólnie fajnie jest. Dobra. Jest oczywiście osiemdziesiąt procent, więc jeszcze parę łyżek musimy, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt osiem procent, więc jeszcze parę łyżek musimy nała-, e, krokodylów naładować, więc myślę, że i tak widzowie tego z tej pryzmy całego obornika nie załadujemy, ale to tutaj oczywiście może obornik być. Z tamtej pryzmy tr-, trzeba było wybrać ten obornik, no bo już troszkę nam, e, przeszkadzał. Matko łaska, czternaście ton wysypiemy tam, no to ta pryzma, nie, nie wiem co ona się z-, o, ona się widzowie złoży w pół tak naprawdę, <laughs> więc no. E, co, no tutaj też e, coś takiego, dobra. Podjeżdżamy pod rampę, Kejsior oczywiście daje sobie radę, to dobrze. E, dobra, w tym miejscu nie można... Ty, co jest w tym miejscu nie można wykonać? No dobra, już można, tutaj szesnaście ton już jest załadowane, więc ostatnia, ostatni raz ładujemy krok, krok, krokodyla na przyczepę i jedziemy oczywiście już ten oborniczek sobie zawieź to. Tutaj dobra. No i dobra, dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Ja oczywiście zjeżdżam tej rampy, stawiam tutaj case'a, no bo tak to mm, nie wyjedziemy. Trzeba było, trzeba najpierw odjechać z torem, ale co? Ja gaszę oczywiście case'a, żeby paliwo się nie marnowało. I, i idziemy oczywiście do o, Zetora. I, idziemy do Zetora i oczywiście jedziemy na łąkę, co oczywiście sobie pojedziemy Też przepraszam za to, że mówię za dużo słowa oczywiście, ale no... E, z, przy, z przyzwyczajenia to już tak, ale no, no co, no oczywiście jedziemy na łąkę tutaj, no, ciekawe czy ogólnie wyjadę oczywiście na, ciekawe czy wyjadę tak naprawdę z przodem gospodarstwa, bo jak nie wyjadę, no to troszkę będzie lipa, lipa i troszkę będzie, ale to nie no, na pewno wyjadę, no bo tutaj tych maszyn przy, przy tym płocie już nie ma praktycznie, więc dobra. Tutaj coś takiego. Nie no, wyjechałem bezproblemowo. Jak, jakby była jeszcze z tyłu przyczepa, no to to już byśmy nie wyjechali, ale tak to oczywiście wyjechaliśmy. Tutaj oczywiście, tutaj stoi fędzior nasz, no niestety jeszcze nikt tego fenda nie e, kupił. Czy, czy kiedyś ten fędzior zostanie sprzedany? Tego, tego nie wiem, więc no. Być, być może widzowie, jak, jak ten fendt nie zostanie sprzedany, no to w ciągu tygodnia oczywiście znajdę na niego kupca i sam pojadę do handlarza. Albo się zamienię na jakiś ciągnik inny, albo go w ogóle sprzedam, no bo e, czekać na kupca teraz, no to tak średnio. Pieniądze oczywiście nam są potrzebne, żeby oczywiście kupywać nowe e, nabyteczki na tej serii, żeby to, ta seria się e, rozwi rozwijała e, dobrym tempem, a nie się oczywiście cof cofała, ale i tak myślę, że sto czterdziesty dziewiąty odcinek jest i tak ta seria jest na dobrym, na dobrym poziomie, jak to rozwinięcie, wiadomo, troszkę tych sprzętów powymienialiśmy, troszkę, sporo oczywiście, sporo tutaj jak to powymienialiśmy, sporo tutaj już mamy pól na tej serii, więc ja jestem oczywiście zadowolony z tego, z tego wszystkiego. Tutaj sobie widzowie e, e, zajeżdżamy. Oczywiście, jakby ktoś nie wiedział, no to na tą łąkę przyjechałem. Wykręcimy się, wykręcimy się bezproblemowo. Tutaj jeszcze belki są nieco pozbierane, ale to będziemy w, w kolejnym odcinku tutaj belki zbierać, albo jeszcze w, kolej, w kolejnym. Tak naprawdę to nie, nie wiem sam, kiedy tu będę belki zbierał, ale wiem na pewno, że tutaj będzie na tej łące rozrzucany o obornik, no bo wiadomo, gnojowicy nam e, nie starczy tam i chciałbym troszkę po obornika widzowie porozrzucać. Czy rozrzutnikiem, czy nie, no to tego sam nie wiem. Dobra, tutaj tak. Jest dobrze? No nie jest dobrze, no bo trzeba dojechać do końca. O, ale tu tak...
O, no i co? No sypiemy obornik, tutaj jest oczywiście pryzma. Mam nadzieję, że tutaj będzie wiadomo, trzeba będzie zaraz ruszyć za chwilę do przodu. Czy, czy ten obornik się w ogóle spoza no pryzmę wysypuje? Nie. Spoza, nie, to się ten oborniczek nie wysypuje, ale troszkę nim ruszymy do przodu, tym zetorkiem. Ciekawie ile jest już na przyczepie, ale tutaj wysypał się ten... Nie, dobra, pryzma jest dobra zrobiona, więc co? Z pryzmy się oczywiście nie wysypuje obornik, co? No oczywiście łąka, belki są niepozbierane. I, i co widzowie? Widzimy się oczywiście po krótkim cięciu. Ja już przyjechałem na gospodarstwo z pola. Co? Drogi powrotu już oczywiście nie, nie nagrywałem, no bo to sensu nie było. I tak oczywiście byłby za długi odcinek, więc nie ma sensu oczywiście nagrywać odcinka trzydziestominutowego. Zawsze oczywiście się staram nagrywać takie dwadzieścia pięć minut, dwadzieścia, to jest optymalne, albo czasami mniej, w tamte wakacje się oczywiście mniej, oczywiście mniej nagrywałem tam po szesnaście minut, czasami w tamte wakacje byli odcinki, ale co? E, wsiadamy do naszego samochodu, odpalamy naszego bolida i jedziemy na e, łąkę. Oczywiście po co? Pewno się nadal zastanawiacie, dlaczego hashtag kopanie. Już wam tłumaczę, tylko wyjedziemy z drogi. Co? Oczywiście hashtag kopanie z racji tego, że będziemy kopać ten wielki dół, co tam kopaliśmy w poprzednim odcinku chyba, więc trzeba nadal go wykopać, no bo na pewno będziemy szukać oczywiście skarbu. No jak sami pamiętacie, ten dół został zasypany, więc trzeba go odkopać, no bo coś tam na pewno się znajduje. Jak coś znajdziemy, no to fajnie, jak nie, no to na darmo. Matko Boska, jaki tu był wypadek. Co? Jak coś znajdziemy, no to na pewno będę zadowolony, ale to ciekawe, co się tam oczywiście znajduje, więc co? My samochód mamy te terenowy, więc możemy nawet i po łące jechać, więc, więc co? E, tutaj dobra, tutaj sobie postawię tego naszego bolida, Volkswagenika, wysiadamy i idziemy do koparki. Już widzę, że będę musiał koparkę przestawić, mam o dziwo, nikt tej koparki jeszcze nie ukradł, więc to jest dobrze. Koparka tutaj stała na łące dwa dni, tutaj stała, więc no, ale to co, koparka była pod zamknięty, pod zamknięciem i w tej koparce jest G P S, jakby ktoś ukradł, no to by, by mi tak wiedział, gdzie jest ta kopareczka, więc co? Kopiemy chyba, Matko Boska, jaki tu jest dół, dobra, kopiemy to.
Kopiemy tutaj sobie i będzie dobrze. Dobra. Idzie to wysypywać. Dobra, chyba wysypię. Tutaj będę to... Nie, albo tu, tu nie będę. Tu, tu tego wysypywać na pewno nie zamierzam, tylko wysypię. O, tutaj, tutaj, tutaj wysypię. Dobra, i jest dobrze. I co? Czekajcie widzowie, ja tutaj sobie wjadę. W... Dobra. Zbieramy to i podnosimy. No to ciekawe jak my stąd ogólnie wyjedziemy, ale dobra, to potem się będziemy tym martwić. Mam nadzieję, że coś zn- znajdziemy tutaj, bo jak nie, no to lipa będzie i paliwa... No, marnacja paliwa tylko będzie. No bo wiadomo, paliwo jest w tej koparce nasze. Niby wypożyczyliśmy, ale trzeba paliwo wlać ile było, więc no. Co tutaj coś takiego, dobra. Ciekawe co, czy coś ogólnie jest, ale to co? Czekajcie, tutaj coś takiego, dobra, kopiemy se. E, dobra, tutaj tak. I gdzie to teraz kopać? Dobra, wykopiemy sobie tutaj. Aha. Dobra. Ciekawe, czy coś znajdziemy, czy, czy nie. Ale co, będzie oczywiście fajnie, że coś ogólnie zna znajdziemy na, na tej łące. Dobra, tutaj tak, kopie, jesteśmy. E, tutaj kopiemy nadal już parę... Co jest? Co jest? Co my znaleźliśmy? Skrzynkę znaleźliśmy. Ja tutaj widzę, to wezmę tutaj, dobra, zostawiam to i się oddalam. Ciekawe, co to ogólnie jest. Ciekawe, czy ją otwierać, czy nie. A jak ja to otworzę, żeby to oczywiście, żeby to zaraz nie wybuchło. Bo tam tak szczerze nie wiadomo, co to jest ogólnie. A to dlatego tak ktoś głęboko to zakopał. Patrzcie, jak ktoś to bardzo głęboko zakopał. Tutaj jest równo. To jest na trzy metry ten dół wykopany. Tutaj jest oczywiście trzy metry, widzowie, te, e, głębokości wykopane, więc... Ja cię kręcę, tutaj barierki. Nie no, ja to się odsuwam. Co? No oczywiście napiszcie, widzowie, czy ja mam tą skrzynkę otwierać, czy nie. Jak mam otwierać, no to troszkę się boję, jak napiszecie tak, żeby to otwierać, ale co? Napiszcie, że, napiszcie mi, co ja mam, co ja mam z tą skrzynką zrobić, więc co? W tym odcinku to już będzie na tyle, ja się z wami żegnam, widzimy się już w kolejnych odcinkach u mnie na kanale już za dwa dni, co? Na razie, cześć.